If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Siema, ja jestem trzeci, a w dzisiejszym odcinku biję sobie Darryla na moim koncie Brawl Stars na dwudziestą rangę. No i już tutaj macie timelapsa tej gierki, gdzie właśnie sobie wbiłem tego Darryla, no i grałem sobie z moim widzem e, oraz członkiem klubu, bo wiem, że ta osoba mnie subskrybuje i ogląda oraz jest w moim klubie. E, a więc jeśli wy też chcecie wystąpić na odcinku, bądź też zagrać ze mną, tak nie na odcinku, tylko tak po prostu na co dzień, e, nie nagrywając tego, e, no to dołączacie do klubu, klub o nazwę Klub Trzeciego, to możecie wystąpić na odcinku oraz e, tak pograć ze mną na co dzień. A teraz życzę wam miłego oglądania, no i przejdźmy do wyniku. Mówiąc przejdźmy do wyników, miałem na myśli ten obrazek, który tutaj widzicie, a więc wbicie dwudziestej rangi, osiem pucharków ponad pięćset, no i plus trzysta gwiezdnych żetonów. A więc odbierzmy sobie to wszystko w lobby, plus dziewięć pucharów, plus dziesięć żetonów i plus trzysta gwiezdnych punktów. A więc, no to już by było na tyle w tym odcinku, a więc muszę się z wami już pożegnać. A więc to już by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i jeszcze ostatnią rzeczą, którą zrobię, to zapraszam was do mojego klubu Brawl Stars, klub o nazwie Klub Trzeciego. Jest on dostępny od zera pucharów, także każdy może tam dołączyć. No i klub ma już prawie trzysta tysięcy pucharów, także jest to mega duża liczba. No, no może przesadziłem z tym, że mega, no ale po prostu jest to duża liczba, a więc bardzo serdecznie was zapraszam. No i najważniejsze jest właśnie to, że e, klub jest dostępny od zera pucharów, także każdy może tam dołączyć. No i co, gram sobie z wami, e, no praktycznie mm, jakby nie tylko na odcinkach, na odcinkach też oczywiście z wami gram, jeśli chcecie. Ale gram też e, z członkami klubu tak e, normalnie, tak na co dzień, e, poza nagrywaniem. Także dołączajcie do klubu. No i co, ja już się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Życzę wam miłego dnia, to już było na tyle, no i cześć!